Witam serdecznie, z tej strony Crypto Anonym, witam Was na kanale Crypto Anonym w czwartek, 4 lipca 2024 roku w regularnych wiadomościach, więc jeżeli interesuje Cię taki content, to zapraszam Cię do subskrypcji kanału. Jednak na czas wakacji zmienimy troszeczkę tą regularność i regularność będzie wyglądać tak, że będzie pojawiać się odcinek raz w tygodniu z najważniejszymi informacjami, bo na pewno Wy i ja chcecie poodpoczywać troszeczkę, ja jeszcze prowadzę kilka innych projektów własnych, no i tutaj wszystko zabiera czas, a chciałbym w wakacje wykorzystać też pogodę. Więc moi drodzy, dajcie znać w komentarzach w ogóle, który dzień dla Was jest najlepszy, czy poniedziałek, czy może środa, czy piątek, a może w ogóle jakiś inny. Ja preferuję chyba środę albo piątek, no pod koniec tygodnia. Dajcie Wy, jak Wy uważacie, a my przechodzimy już do rynku.
Przypominam, że wszystko, co mówię, to jest moje prywatne zdanie, a nie porady inwestycyjne. Po profesjonalne rady zgłoś się do odpowiednich osób.
Bitcoin 60 422 dolary jest 2,5% na minusie w ostatnich 24 godzinach. Ether traci 3% i wynosi 3312 dolarów. Cały market też traci 3% i wynosi 2 biliony 303 miliardy dolarów. Najgorzej? Nie, najlepiej. Radzi sobie ZK Sync, mamy prawie 6% na plusie. FLZ 3,6% i Leo Token tutaj jakieś drobne, więc widzimy, że ostatnie 24 godziny nie są zbyt dobre dla kryptowalut. Najwięcej straciło Ethereum Name Service, tutaj mamy prawie 13% na minusie, o, odświeżyło się, właśnie mamy 13 ponad procent na minusie. Doge Wife Hat mamy prawie 12% i Leo DAO mamy tutaj prawie 12% na minusie. Tak to wygląda. Zobaczmy, co najchętniej się klika. No i tutaj widzimy, że WorldCoin wraca tutaj za zainteresowania ludźmi. Zresztą zatrzymajcie sobie i zobaczcie, co tutaj jest. Jesteśmy po airdropie Layer 0. No to ładnie cena spadła po tam w okolicach 2,6 chyba była, czy coś w tym stylu. Ja łapałem bardzo ładnie ten tokeny do czwóreczki samej, od 2, od samego dołka do czwórki. No i teraz czekam, że może jeszcze będzie troszeczkę odreagowania, żeby jeszcze dorzucić jakąś partię. Więc widzimy, że tutaj się interesuje rynek, interesuje się właśnie no, tymi rzeczami, co właśnie ostatnio były na ustach w rynku. Na wykresie za dużo się nie dzieje, cały czas jesteśmy w tym range'u między 60-70 tysięcy, a tutaj 59, no z małymi odchyłami. I teraz mieliśmy wybicie tak jakby podwójnego dna na okolicach 58, Lekka podbitka, wtedy cena zazwyczaj lubi jeszcze raz zawrócić, więc możliwe, że nawet będzie jeszcze tu albo nawet przebicie i jest duża szansa, że już ta konsolidacja nam się zakończy. Wszystko też zależy, co się będzie działo. Jest też <laughs> szansa, że będziemy dalej szli bokiem i dopiero na jesień. Ja obstawiam, że jesień będzie gruba. Zazwyczaj jesienie w roku halvingu były grube, więc też pod to ustawiam swoje wszystkie zakupy. Tutaj o NEAR protokół spada 7%, więc tutaj może się zainteresuje. Warto spojrzeć na to, że dolar spada, a to będzie samo wspomagać wzrosty, tak? Osłabienie dolara wspomaga wzrosty na giełdach, bo to sugeruje, że jednak ten dolar gdzieś nam ucieka, w coś jest zamieniany. Dobra, złoto, srebro, praktycznie tutaj złoto 3060, przepraszam, 2362 dolary, jest lekka odbitka w ostatnich 24 godzinach. Tutaj złoto, kurczę, srebro 30,5 dolara i tu też widzimy, ale cały czas jeszcze nie przebili tutaj tego trendu, więc zobaczymy, co się będzie działo. Przejdźmy sobie na kalendarz. Możecie sobie zatrzymać, co tutaj się działo w całym tygodniu. Macie wszystkie wyniki najważniejszych rzeczy, a piątek i czwartek, no to w czwartek mamy 4 lipca, to Stany obchodzą Dzień Niepodległości, a w piąteczek będziemy mieli przeciętne wynagrodzenie godzinowe, zmiana zatrudnienia w sektorach pozarolniczych, stopa bezrobocia i Fed sprawozdanie na temat polityki monetarnej. I to wszystko oczywiście w Stanach Zjednoczonych, a my przechodzimy już do wiadomości. Wiadomości warto zacząć od naszego podwórka, czyli od wczorajszej decyzji stóp procentowych w Polsce, utrzymane na poziomie 5,75. No i to tyle w temacie. Będziemy troszeczkę szybciej tutaj lecieć z tymi wiadomościami, ponieważ nie chcę też zajmować Wam za dużo czasu, a troszeczkę ich jest. No i kolejna bardzo ważna wiadomość już ze świata. Wiele osób czekało, miało nadzieję, że 4 lipca wejdzie. Ja to obstawiłem, że nie wejdzie na Polymarkecie. Muszę zobaczyć, ile tam dolarów zgarnąłem, ale troszeczkę wpadło, bo były kursy bardzo fajne. No i SEC opóźnia rozmowy dotyczące startu ETF-ów na ETH. Przedłużone to zostało na poprawienie z tych samych dokumentów S1 na 8 lipca. Mają tutaj termin, więc możemy się spodziewać, że w tym miesiącu, ewentualnie pod koniec, mogłyby wejść do obrotu, tak? Wskazują okolice 14 tutaj lipca, kolejny termin, więc tak to wygląda na chwilę obecną. A niemiecki rząd wysyła kolejne miliony dolarów w bitcoinach do Coinbase i innych giełd. To samo sugeruje, że mogą chcieć sprzedawać i dumpować te ceny. Tak samo Stany Zjednoczone robiły podobne ruchy ostatnio. A hawajskie firmy kryptograficzne nie potrzebują już licencji MTL. Według nowej decyzji regulatora hawajskie firmy kryptograficzne będą zwolnione z wymagania posiadania licencji Money Transmitter License to spora zmiana logistyczna, która ułatwi prowadzenie biznesu w strefie cyfrowych aktywów, w sferze cyfrowych aktywów, więc tutaj na pewno ułatwienie. Widzimy, że jedne państwa zacieśniają politykę, a inni pomagają. A Bitfarms, jedna z większych kopalni na świecie, zwiększa generowany przez siebie hash rate, wzrost mocy o 39% miesiąc do miesiąca, więc jest to sporo. W efekcie firma wykopała o 21% więcej bitcoinów, więc naprawdę grubo tutaj polecieli. Stawiają na to, bo wiedzą, że tyle, ile dzisiaj wykopią bitcoinów, już nigdy w życiu, co halving oczywiście, nie będą w stanie wykopywać. A Circle zdobywa licencję w Europie, więc zgodną z regulacjami MiCA, więc tutaj cały czas właśnie co do Miki, wiele osób pewnie się nie szczaiło, a mówiłem, że na Binance, na futuresach nie zagracie już na USDT i na USDC. Jest tam specjalny stablecoin stworzony, czy tam stablecoin, bardziej to jest jakiś tam produkt finansowy, który pomaga do grania na tych dźwigniach. On się BFC coś tam, nie wiem, 5 chyba czy 6 znaków, ale on zastępuje stabilne waluty i później je można wymieniać na spocie. Na spocie zostają, no i to właśnie wynika z Miki. A Sony przygotowuje się do uruchomienia własnej giełdy i to jest bardzo ciekawa informacja. Wszystko dzięki temu, że przyjęli właśnie platformę Amber. No i ciekawe, czy oni przez to nie będą chcieli tokenizować gier albo tokenizować innych rzeczy na PlayStation. To może być kolejna rzecz, która przyczyni się do rozwoju rynków i powstaną nam nowe rynki, bo to, co mamy teraz w krypto, to dopiero początki. A ostatnio obiegła informacja świat, że Solana możliwe, że będzie się przygotowywać do wejścia do ETF-ów. Jednak tutaj mamy kilku ekspertów, którzy twierdzą, że jednak ona nie wejdzie. Ciekawe. Zobaczymy, no na razie jest problem z Ethereum. No na razie Ethereum jeszcze nie weszło, więc czy wejdzie Solana? Ciężko mi odpowiedzieć, bo żyjemy w takich czasach, że kto więcej da, to ten będzie miał siłę, więc jeżeli BlackRock złoży taki dokument, to możliwe, że go dostanie w 99%. A liczba bitomatów na świecie zaczyna z powrotem rosnąć i tutaj już mieliśmy takie momenty, że zaczęły spadać nam te bitomaty, to możemy zobaczyć sobie na mapce. No i teraz wracamy z powrotem do trendu wzrostowego. Inflacja PCE w Stanach spadła, czy Fed w końcu zacznie ciąć stopy? No Fed mówi, że w tym roku jednak będzie jedna obniżka stóp procentowych, a w następnym roku planują chyba 3, tak wynikało z głosowania ostatniego, które było udostępnione przez całą Radę Polityki Pieniężnej, więc zobaczymy, jak to się skończy, bo pamiętajcie, to są tylko słowa, to za chwilę można zmienić, to jest zmieniane też pod dane, które płyną, ale prędzej czy później będą musieli. Myślę, że jeszcze mamy wybory, które też pomagają.
w tym, żeby Fed tutaj mógł troszeczkę zestymulować gospodarkę. Dodatkowo na pewno widzieliście, większość z Was, a ci co nie widzieli, to się dowiadują, że była debata Trump-Biden. No i Biden tutaj wypadł bardzo słabo, widać, że ma problemy zdrowotne w porównaniu, jak sobie porównacie debatę z 4 lat do tyłu chyba, tak? 4? No to tam całkowicie inaczej funkcjonował niż teraz. Więc ciekawe, czy 4 sierpnia chyba jest zgłaszanie w regionie, skąd Biden się zgłasza i ciekawe, czy on będzie na tej liście kandydatów, bo jak nie będzie, no to możliwe, że tutaj Trump będzie miał wygraną w kieszeni i ciekawe, jak na to zareagują w ogóle rynki. Przechodząc jeszcze do kolejnych rzeczy, minister klimatu i środowiska mówi, że gospodarstwa domowe powinny być objęte ustawą osłoną o energii elektrycznej też w przyszłym roku i by uwzględnić to w projekcie budżetu 2025 bez komentarza. Oczywiście kto za to zapłaci? No my i przedsiębiorcy najwięcej. A ostatnio Elon Musk wprowadził fajną opcję na Xie. Chodzi o weryfikację newsów, tylko z tą weryfikacją newsów to też, dobra, to za chwilę. W każdym razie chodzi o to, że muszą być potwierdzane nie tylko przez użytkowników, ale też są potwierdzane przez jakieś duże kanały, newsy, żeby właśnie pozbyć się fake newsów. No ale pamiętajmy, że dużo takich newsów, które są potwierdzane, też są fake newsami albo są manipulowane, więc zawsze trzeba używać swojego mózgu, ale mniejsze z tym. Często też takie narzędzia mogą zostać wykorzystane przeciwko nam, właśnie w tym przypadku, co powiedziałem przed chwilą, ale ogólnie sama inicjatywa fajna, no a tak fajna, aż że sam Vitalik Buterin pochwalił Elona. A giełda Kraken rozważa przejście na energię jądrową. Jednak to jest mniej ważne. Bardziej ważne jest to, że giełda Kraken, jak dobrze kojarzę, przygotowuje się na wejście na giełdę i to może być kolejnym wyzwalaczem na jesień, który by spowodował wystrzał rynku krypto. Chociaż zazwyczaj to te pierwsze firmy, które robią takie rzeczy, wiecie, pierwszy Bitcoin, pierwsze wejście Coinbase, pierwsze coś tam, zazwyczaj one robią najwięcej szału, na przykład, nie wiem, Notcoin na tonie i tak dalej, te pierwsze rzeczy, więc tutaj skala może być mniejsza, jednak pamiętajmy, że ostatnie to wydarzenie zawróciło nam hossę, no ale zawróciło dlatego, że właśnie to było duże wydarzenie, tak jak kontrakty CME w 2017 roku zawróciły, tak jak właśnie wejście Coinbase'u nam zawróciło. Zazwyczaj to są dobre momenty na sprzedaż kryptowalut, a co najmniej sprzedaż wszystkich altów. Ja zbieram co prawda alty, ale już powoli nie mogę się doczekać, aż je będę chciał wyrzucać do Bitcoina, bo wolę mieć więcej bitcoinów i etherów.
Z oczywiście kładzeniem na Bitcoin. A Gary Gensler do odstrzału, tak powiedział niedawno Donald Trump, też was o tym informowałem. Jednak jeżeli tak się stanie, no to mamy tutaj, że będzie zastępować, znaczy zastępować za niego, wejdzie na jego miejsce główny radca prawny Robinhooda, pan Dan, tutaj macie jego nazwisko, ja nie będę czytał, żeby się nie ośmieszać, a my przechodzimy już sobie dalej do ostatniego newsa w tych wiadomościach. Tutaj mamy także fajną informację od pana Pizzino. Bitcoin zaszokuje ludzi. Myślę, że wiele osób też nie jest przygotowane na to, co rynek krypto potrafi. No wiadomo, hodlerzy, którzy siedzą, doskonale wiedzą, że te wszystkie spadki i na altach, a głównie na Bitcoinie potrafią być w jeden albo w dwa dni wybrane, jak się odpali Bitcoin, jak wyjdzie na szok podażową, a myślę, że szykujemy się na szok. Mijają nam miesiące od halvingu, do obiegu trafia nam mniej bitcoinów przez wykopane. Wiele osób mówi, że to nie ma znaczenia, ja tak wcale nie uważam. Górnicy to jest jedna z głównych sił sprzedażowych. Maker, traderzy bardziej dostarczają płynność, ale górnicy cały czas muszą płacić za prąd, maszyny, więc oni swoje bitcoiny muszą sprzedawać. No i zabranie im 3,25 bitcoina powoduje, że muszą więcej zarabiać z fee i w ogóle w bitcoinie, więc ta cena w pewnym momencie może nam wystrzelić. Hodlerzy też pomagają, bo odkładają bitcoiny, ich nie ruszają. Ja swoich bitcoinów też nie ruszam zbyt często. Wiecie, że już tam sprzedałem chyba swoich bitcoinów 17%. Jestem poza rynkiem, przy 70 tysiącach dużo poszło, ale zaczynam od 45 chyba tysięcy. Mówiłem już wam to, jak to robiłem i po co to robiłem, ale średnio mi się udało pociągnąć chyba do 68 tysięcy, więc jestem naprawdę bardzo zadowolony z tego. A teraz sobie czekam spokojnie. No i patrzę się w stronę altów. Patrzę się w stronę altów, bo tutaj mamy dużo okazji, przez to, że bardzo długo trwa Bitcoin Season. Jak w końcu wejdzie ETF, w końcu będą wybory, w końcu Fed obniży stopy procentowe, cykliczność w końcu wejdzie na swoje odpowiednie miesiące. To może być naprawdę grubo, możemy mieć bardzo grube 12 miesięcy. Myślę, że od września do powiedzmy czerwca następnego roku, a nawet jesieni może być naprawdę bardzo fajnie na rynku. No i trzeba to wykorzystać. Są to momenty, jeżeli się nie załadowaliście na bessie, to są momenty, myślę, że ostatnie dzwonki, żeby pomyśleć nad swoim życiem. I pamiętajcie, moi drodzy, żebyście nie ładowali zbyt dużo w altcoiny. Ja wiem, że często się mówi, o to ja małym kapitałem to za dużo nie zrobię, ale lepiej powolutku się bogacić, niż szybciutko się stracić i w ogóle się fochać na rynek później i do niego nie wracać, bo tam tylko można stracić, bo wiele osób tak robi. I pamiętajcie, że dużo osób zaczyna od jest przyciągnięte wzrostami. Ja sam zainwestowałem w Bitcoina, znaczy ja tam miałem na początku, już znałem Bitcoina, to już wiecie, jak miał tam 10 centów, ale kiedy już zrozumiałem go, to wszedłem na samej górce, ale jakim dość małym kapitałem. Potem ten kapitał prawie spadł, wyzerował się i dopiero przez ten rok, kiedy zrozumiałem jeszcze więcej, poczytałem ekonomię, wtedy dopiero zrozumiałem, nie Bitcoina, no to jak te dwie rzeczy połączyłem, no to zacząłem dopiero zbierać. I nie ma co się zniechęcać, kiedy stracicie, warto swoje lekcje brać sobie do serca i iść dalej. Jeżeli łykniecie rynek dobrze, jeżeli będziecie dobrze podchodzić ze swoimi inwestycjami, a nie na hurarze w tej hossie muszę mieć Lambo albo dom, bo to tak zazwyczaj nie wychodzi. Tak naprawdę druga, trzecia hossa to powoduje już naprawdę gruby kapitał, jeżeli dobrze z nich wyjdziecie. Znaczy dobrze to nie znaczy na szczycie wcale, bo to jest bardzo, w szczególności jak uśredniacie ceny, to jest bardzo ciężkie, ale wiecie, podwoić, potroić swój kapitał, na przykład w moim przypadku to już jest moje marzenie, nie? Podwoić, potroić swój kapitał, a na początku pierwsze hossy to dało się radę zrobić razy 15, razy 20, a jeszcze wcześniejsze osoby, które chodziły jeszcze wcześniej, robiły po razy 100 i to się kończy się, bo jest duży kapitał, ale jest jeszcze miejsce, tak? No rynek, no tak, sama Nvidia jest więcej wyceniana niż cały rynek kryptowalut. Oczywiście te wyceny po market capie i kapitalizacji są chore. Jak ktoś to rozumie, to doskonale wie, że to jest <laughs> kulawa metryka do liczenia czegokolwiek, statystyka. No ale dobra, bo przedłużam niepotrzebnie, przechodzimy do analizy. Bitcoin tutaj ma 6 satoshi za byte, to jest około 1,7 dolara za przesył, hash rate sieci 610 exahaszy i będzie nam spadek tutaj, widzimy, że troszeczkę maszyn nam się odłącza, no pewnie przez właśnie rentowność po halvingu, 5% będzie spadek trudności kopania. Także nam z ETF-ów troszeczkę wyciągnięto, bo mieliśmy już ponad 1 072 chyba tysiące, a mamy 1 060 000. Zobaczmy sobie, co tutaj najwięcej. No oczywiście BlackRock 306, prawie 307 tysięcy bitcoinów, Grayscale 275 tysięcy bitcoinów i Fidelity 168,5 tysiąca bitcoinów. Co tutaj widzimy jeszcze? Widzimy sobie, że doszło nam 1824 etery. Jak sobie zjedziemy na dół, to możemy zobaczyć, ile eterów jest uwięzionych gdzie. No i widzimy, że jest 33 miliony w kontrakcie stakingowym, 77 na kontach, 9,2 miliona w kontraktach. Warto też wspomnieć o tym, że chyba tylko 10% eterów wszystkich jest na giełdach, więc naprawdę może być grubo z Ethereum. Także nie lekceważcie Ethereum i Bitcoina. To są święte słowa. Ja wam mówię, nie lekceważcie tych dwóch kryptowalut, bo w nich przeżyjecie bessę i hossę i wszystko i A w altach niektórych możecie już nigdy ich nie zobaczyć. Dlatego jak czujecie się niekomfortowo ze swoim majątkiem, albo jak zaczyna zbyt mocno wam rosnąć, ja akurat już mam tak, że czuję się wtedy, zaczynam czuć strach i to jest bardzo dobre, ale to jest wyuczone, tak, przez wyuczenie i sobie wpajanie do głowy pewnych rzeczy, bo na samych pierwszych hossach to też czułem, że chcę kupować jeszcze więcej, ale jak widzę, że jest za dużo już na portfelu, to zaczynam chcieć uciekać tym kapitałem, no i to jest bardzo ważne, żeby doprowadzić też do takiego stanu. Wiadomo, że w pierwszym momencie, kiedy są pierwsze wystrzały, to człowiek się cieszy, że idzie to wszystko, ale nie dajcie się ponieść emocjom, tak? To trzeba właśnie z zimną głową, ale dobra, już dosyć gadania. No idzie hossa, chciałbym, żeby każdy zarobił, chciałbym, żeby jak najwięcej kapitału zostało wyciągnięte przez widzów mojego kanału, no ale niestety rynek jest i życie takie, że wiele osób musi stracić, nie poddać się, walczyć, zrozumieć i dopiero wtedy gdzieś zyskiwać. I takie sprawy ze wszystkim, nie? Wiecie, mama mówiła, że ogień parzy, a i tak paluchy w świeczki się pchało. No, 33 miliony w kontrakcie, to już mówiłem, 4400 bitcoinów wpływa nam na giełdę, ale zobaczcie, cały czas Ether jest wyciągany z giełd dość mocno, więc jeszcze ETF-y jak wejdą, smyty z ulicy będą też kupować i nowaki, gdzie mają dostępy do kont maklerskich, no to <laughs> jeszcze bardziej ten Ether będzie znikał. Na MaxData App możemy zobaczyć, że metryka Buy Sell Pressure tutaj nam wybiła dość, piąteczka wybiła nam skrajne niskie wartości, co może nam mówić o tym, że wybiliśmy w pewnym momencie dołek, jest duża presja zakupowa i cena może się gdzieś odbić. Lokalny dołek oczywiście. Dobra, tak wygląda mapa likwidacji. Jak sobie zerkniemy, to tutaj mamy 64 tysiące poukładane. Tutaj na dole mamy gdzieś 59. Ta likwidacja naprawdę zostały bardzo mocno tutaj rozbrojone, że tak powiem, przez ostatni czas. Widzieliśmy ich i troszeczkę więcej. Może zejdźmy sobie na 24-godzinówki dla traderów, którzy tak tradują. No to tutaj w sumie no, podobnie. Dobra, przechodzimy sobie do historycznego wolumenu 77,5 miliarda dolarów zlikwidowanych, dużo longów, 136 milionów i 15 milionów w shortach. No i tutaj niestety nam opadają. O, tak spadły nam dzisiaj. Wczoraj nam spadły na 31,13 obroty na futuresach, no ale to wcześniej mieliśmy ładnie, a tu nagle taki dump. No na to trzeba obserwować, bo kiedy tu rosną, no to pokazuje też, że rynek, no że ludzie otwierają pozycję, to jest bardzo ważne, to przyciąga kapitał, bo to jest ta część rynku, która miota tak naprawdę całym rynkiem. Nie, spot jest, no nie ukrywajmy, teraz się mniej liczy. On się liczy, kiedy już na przykład zaczyna brakować towaru, Samych jednostek, ale ogólnie te pozycje zlewarowane powodują największe wahania i tak dalej. 36 265, 200-tygodniowa średnia krocząca, chciwość ich strach nam spadła na chwilę na 46, tutaj widzimy, teraz wróciła do 50, no my mieliśmy wczoraj podbitkę, ale myślę, że po dzisiaj znowu nam spadnie, no ale myślę, że to i tak jest jeszcze za wysoko. Ja bym chciał tutaj takie 30, 20 zobaczyć chociaż, to by był fajny okres, żeby już się rynek odwrócił. O, a ten indykator nam spadł, bo przed chwilą był na 53, on spada w 48, no i to jest to właśnie, co przed chwilą mówiłem. 24 Bitcoin Season, mamy cały czas Bitcoin Season, więc alt Season oczekuję cały czas, ale pamiętajcie, tak jak po deszczu zawsze jest słońce, tak to po Bitcoin seasonie jest alt season, tak po spadkach jest hossa i tak dalej. Wiele osób pewnie jest pod kreską, ja ogólnie czuję euforię, jestem mega nad kreską, jestem mega zadowolony. To dlatego, że mam 10% w altach i jeszcze w tych altach akurat mam Tona, który bardzo dużo ciągnie, i Flare, który bardzo dużo ciągnie, więc ja ogólnie we wszystkich altach jestem tak gdzieś 10-15% na plusie jeszcze, czy tam nawet więcej, więc ogólnie alty mi nie ciągną, no a Ether i Bitcoin są sporo na plusie. Więc no, ja czuję euforię. Ceny 60 tysięcy za Bitcoin dla mnie są zajebiste ogólnie. No i CBB Index 66, tutaj odreagowanie trwa, bardzo fajnie to wyglądać już zaczyna. No to już zaczyna wyglądać tak, że no, faktycznie moglibyśmy tutaj troszeczkę tą cenę powoli odrabiać, tak? Zacząć z tej konsolidacji wychodzić. No ale mówię, nie zdziwiłbym się, jakby przez wakacje był marazm i sam ETF był zaakceptowany na przykład na wrzesień, nie? Bo to jest takie oczywiste, że takie sprawy się odkłada zazwyczaj na początek nowego sezonu pracowniczego, może tak to nazwę. No i tutaj jeszcze widzimy, że sporo układa nam się orderów przy granicach 60 tysięcy dolarów. Zobaczcie tutaj, jak rosną nam order booki od 60 w górę, 59 400, bardzo, bardzo sporo tych orderów nam się robi. No i dobra, dziękuję, że zostajecie ze mną do końca. Przypominam, że teraz będzie wydanie raz w tygodniu i może drugie w tygodniu, ale to już nie będą wiadomości, tylko to będą jakieś moje przemyślenia, jakiś materiał sponsorowany albo coś w tym stylu, więc takie dwa odcinki w tygodniu. Mam nadzieję, że się nie obrazicie za to, ale to wszystko dlatego, że i się rozwijam, i mam mniej czasu na YouTube. I w sumie z jednej strony mnie to cieszy, a z drugiej martwi, ale myślę, że jak wszystko poukładam, no to wrócimy do jakichś tam trzech wydań, ale to dopiero po wakacjach. Dzięki wielkie, trzymajcie się, życzę wam jak największych portfolio i słyszymy się no za tydzień. Hej!